Witōm was piyknie, roztōmili. Do godnich świōnt jeszcze je kapkã czasu, ale <clears throat> już dzisio wōm rzeknã taki winszowani. Poprzedni ôdcinek był ô winszowaniu, jakōm mo wielkucnōm moc. No a teraz <clears throat> ô tym winszowaniu, to winszowani wōm rzeknã na godni świynta. <clears throat> Tōż posłuchejcie. Coby wōm kury na, na sōmsieku wajca nosiły, a starka ze starzikiym dycki mieli siły. Coby sie wōm babućki dobrze chowały, dziecka były posłuszne, a was w zocy miały. Coby sie wōm krowy dobrze pocieliły, a gazda mioł furt tela, co mo terazy siły. Coby wōm ziymeczka dobre zorka rodziła, a krowa trowy na miedzy moc niy marasiła. Coby sie urodziło tela dziecek w chałupie, cobyście ich poradzili dzierżeć w legierze po kupie. Coby wōm chłop niy chodzowoł na każdo do aryndy, raczy mu pochowejcie flaszki po chałupie wszyndy. Cobyście mieli ziymniokōw w corkach pōł piwnice, coby wōm tego stykło naozajst do grōmnice. Cobyście byli zdrowi, a nimoce przeganiali, zieliny suszyli, wrzawōm wodōm zalywali. Cobyście sie wszyscy w chałupie dycki radzi mieli, przez tydziyń rano, w nocy, a aji przi niedzieli. Wszystkigo dobrego, niech sie wōm darzi na ty godni świynta.